Siema homodebile. Dziś part dwa z przejścia M C. Ale nudy. No i jak ja mam tam przejść? Kurde blacha, pomyśl chociaż raz w życiu. Ono tak mam magic w łapapach moich. Habum bum, bima bum, halogaunu, bla bla bum. Noż kur... A zawsze to samo. Znaczy co? No i S jestem Janem Pawłem drugim, chyba? Lala skibidi toilet, lala skibi la la la. Trochę nudno się tak chodzi. Ciekawe, co się zaraz odpie. Oli. Coraz więcej tych zebrów myślę, że to inwazja. Ale pamiętajcie, ja nie myślę. To chyba mój koniec V dwa. Nie no, ja nie wierzę, co to za random seed. Dziwny? Hmm. Jak zwykle nie umiem w nic trafić. Jestem Joe, bla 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 i czekaj, co? Nie, wcale to nieprawda. Jezu, jaki miły człowiek, szanujmy się. Jezu, jak głośno ala moje uszy. O jakieś dobre itemy. Najce myślę, że są dobre. Chyba ten, no, M. Dobra. Koniec tej wypowiedzi, okej? Halo, to koniec. Halo! Dobra, koniec, wychodzimy stąd, bo śmierdzi tu zdechłym ptakiem. Ciekawe czemu? Ogólnie to w dziewięćdziesiątym ósmym miałem być snajperem polskim, ale kontuzja pępka mi przeszkodziła. Jak widać, pępek dalej trochę boli, ale i tak mam super skibidibi umiejętności. Potrzebuję obsydianu, a błotnistym kilofem nic nie poczynię. O, mam jej. Kurczę, jaka milusia pszczoła, dziękuję ci bardzo. Ten, no, wytnie się w montażu. Jestem dobry w te klocki. Wiem, jak się buduje portal. Nie potrzebuję interneta.
Dobra, to tu i tak ten. Ciapie, ole, zawsze muszę coś spie. Olić. Dobra, podpatrzałem te internety i chyba tak to było. Kur... A. Dobra, nara kartoflanki. Jeśli chcecie part trzy, to w kom nie zapomnij o subie i like.